Wchodzimy w najpiękniejszy okres roku. Pierwsze kolorowe oznaki wiosny mogliśmy podziwiać już na początku marca, kiedy na placu przy Latarni Morskiej rozkwitł dywan fioletowych krokusów. W tej chwili już przekwitły, jednak krokusów w mieście powinno być o wiele więcej, bo te zostały posadzone w kilku miejscach na terenie Kołobrzegu. Niestety okazały się przysmakiem dzików, dlatego najwięcej krokusów można było spotkać jedynie na górce przy Latarni Morskiej.
Zjadły nam dziki, staraliśmy się, ale oczywiście one przetrwały punktowo, a krokus ma coś takiego w sobie, że on zostając w ziemi rozmnaża się i możliwe, że one się jakoś odrodzą, chyba że dalej będą przysmakiem dzików, albo uda się jakoś jakimiś działaniami spowodować to, żeby one po prostu nie wchodziły na te rabaty, żeby nie wchodziły do miasta, ale na tym się już nie znam. Są przysmakiem, tulipanów nie jedzą, innych cebul nie jedzą, jedzą krokusy. Nie wiem, o co chodzi.
Ale wkrótce na terenie całego miasta za sprawą innych nasadzeń zrobi się bardzo kolorowo. Zmiany będzie widać z dnia na dzień. Na placu osiemnastego marca zaczęły kwitnąć żonkile.
I wychodzą pojedynczo cebulice syberyjskie, te dywany niebieskie. Po tych dywanach niebieskich, po cebulicy będzie kwitła brunera. Wszyscy ludzie myślą, że to są niezapominajki, ale to jest brunera. Ona się tu ładnie za chwilę rozwinie po tej cebulicy. No i tulipany już są z piętnaście centymetrów nad ziemią. W tym tygodniu też zostały wykonane prace oczyszczające tutaj te rabaty. Są przycięte róże, są przycięte lawendy.
Ten tydzień, jak mówi Monika Buźko-Kuś, przyniósł w mieście dużo zmian wizualnych. Na rondach zostały przycięte trawy i od teraz aż do późnej jesieni będą kwitły kolejne rośliny.
Także rośliny cebulowe najpierw, dużo tulipanów dosadziliśmy, było ich dużo już w tamtym roku, zakwitną na tym łuku zewnętrznym przy ulicy Jagiellońskiej, tutaj gdzie mamy ten park przy restauracji Barka. Tam było ich bardzo dużo i to był spektakularny widok, one miały piękny kolor, więc tam na pewno będzie, będzie dużo, będzie na pewno przyciągało to mocno, bo ich jest bardzo dużo. Dosadziliśmy też w centrum miasta tulipany, przy Urzędzie Miasta, w Kole Bukszpanowym na skwerze. Dosadziliśmy też przy inwestycji miasta na Jedności Narodowej na końcówce bliżej parku Antoniego Szarmacha, tam są dosadzone tulipany. O, one też kwitły tutaj oczywiście na placu osiemnastego marca, zakwitną też na Rondzie Praw Kobiet. E, Także oczywiście kwiaty cebulowe to jedno, ale będą, zakwitnie mnóstwo za chwilę drzew, e, kanzanów, e, czeremchy, e, przeróżne drzewa owocowe w mieście.
Ale planów dotyczących upiększenia naszej miejskiej przestrzeni jest o wiele więcej.
Mamy już plany na kolejną jesień. Już chcemy stworzyć nowe nasadzenia jesienią i w ogóle jest strasznie dużo planów, bo wszystkie remonty dróg w mieście opierają się już nie tylko o wymianę nawierzchni, infrastruktury, ale o nasadzenia. Wojska Polskiego Jest w tej chwili zamknięta, jest w remoncie i to będzie niespodzianka, bo tam będzie też bardzo zielono. Oczywiście też będziemy, już są nasadzane rośliny jednoroczne wiosenne, czyli stokrotki, bratki w donicach, w centrum miasta, w takich głównych miejscach, tam gdzie mamy donice, dosadzamy rośliny jednoroczne, żeby ten akcent kolorowy, ten taki, co prawda krótki, bo to nie są rośliny, które się odnawiają, które, które będą ponownie wyrosną kolejnego roku, ale takie akcenty musimy też stosować w mieście, w donicach. A w, wszędzie w gruncie, w parkach postawiliśmy na rośliny wieloletnie. Jest to oszczędność i, i logika wskazuje na to, że rośliny wieloletnie po prostu powinny być główną, głównie sadzone w miastach w gruncie, więc to, tą, taka jest idea.
Monika Buźko-Kuś zachęca wszystkich do spacerów i podziwiania coraz to bardziej zróżnicowanej roślinności na terenie naszego miasta.